Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj sprzątam u królików, ale mi tutaj kury ryją. Muszę to zakopać, bo nie może to tak być. I tak, tutaj zostanie bez zmian raczej. Te małe pójdą tam do tych prowizorycznych klatek. Ta samiczka pójdzie tutaj na dół. Bąbelka pójdzie na górę, a iskra tam. Ale pokopały. Tutaj kochinki sobie chodzą. Wypuściłem je, żeby się przyz-, przygot-, no, przyzwyczaiły do reszty kur. Bo tak to, to później nie będę miał jak ich połączyć. Tutaj nowe nabytki sobie chodzą już po dachu, ładnie latają. Tylko te kury tak mi tutaj ryją, że nie podoba mi się to. <clears throat> I tutaj, i tam. No nic. Także... Eee, co mi bijecie? To będę chyba raczej rozbierał pod tym gołębnikiem. Tak mi się wydaje. Ale to jeszcze nie wiem. No i co, idę po paczkę. Ładuję te małe króliki, je przeniosę tam. I później posprzątam. Tak jak trzeba. Także idę po paczkę i widzimy się, jak będę ładował króliki. Pudełko przyniesione. Jeszcze sandezję przy okazji przyniosłem. Dobra, tutaj wysypię. Ze zboża było. I dobra. Otwieramy i bierzemy te maluchy. Tam już naszykowałem wszystko, tylko miseczki jakieś dać, żeby... Aj, uciekają. Dobra, jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. O, temu uszko opada. Chyba. To będzie miał po tatusiu. I szósty. A ty niestety na razie musisz poczekać. O, już się ktoś zesikał.
Ale co, co, co tam się dzieje? Dobra, to bierzemy te maluszki i idziemy tam do garażu je zanieść. No, także idziemy. Dobra, tutaj przyniosłem, tylko jeszcze im wody przyniosę. Tu są te trzy samiczki, a tutaj samczyki. I sobie będą tutaj na razie. Albo już do końca, jak się nie sprzedadzą, ale to jeszcze się zobaczy. A teraz idziemy tam sprzątać. Tutaj te małe mają już miski z wodą i ze zbożem. Tutaj też. Także tutaj musiałem dostać deskę, bo te samiczki mi robiły hyc i se latały tam po całym tym. Także ja się z nimi nie będę mordował. Tutaj przyniosłem sobie owsa dla nich. Jeszcze tylko pokrywkę przyniosę i większą butelkę muszę wziąć. Także jedzą, niech sobie rosną. Może ktoś je kupi, a jak nie, to po prostu pójdą na mięso. Będą sobie tutaj dorastać i tyle. Samce to się akurat porozdziela. Tu jednego, tu jednego. Jak dorosną i będą się gryźć. Samiczki to mi się nigdy nie gryzły. Także tyle. Witam z odstępem kilku dni. Te gołąbki sobie siedzą. Te dwa z Budapesztu już wyszły z gniazda. Już sobie tu chodzą. Ten większy samczyk, ta mniejsza samiczka. Tam mewki mi zniosły jajka jeszcze. Zobaczymy, co z tego będzie. Może się wylęgną. O, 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 spokój, spokój. Bo się nie otwarło. Dobra. <clears throat> Króliki przyniosłem tutaj, te małe, ponieważ mi stamtąd uciekały. <clears throat> Zaraz im tu siano dam. U Benka i Blue trzeba posprzątać. O, wypuśćmy kochiny, bo ich nie wypuściłem. Nie wiem, jak to się stało. Niech sobie wyjdą. U Iskry raczej jeszcze nie będę sprzątał, nie ma jakoś tragedii. Będę spróbował zakocić ją i te dwie, ale na razie jeszcze nie. Bo muszę te małe gdzieś wziąć. Tutaj tych gołębi jeszcze nie otwarłem. Nie wiem czemu. Ale już to robię, otwieram. Nie schodzą. Gołębnik też, tak, gołębnik, kurnik będę też musiał posprzątać. Tutaj kury ryją.
A jeszcze trochę i nie będzie rycia. Tu w ogóle co to białogłówka robi, to chyba samczyk jest. O, wylatuj. Poleciał. Tutaj to nie wiem w końcu, czy to są <clears throat> te brodawczaki, czy to są mieszane z Budapesztem. Nie mam pojęcia. No i co tu jeszcze? Ten... Tu będę jeszcze musiał tym samiczkom posprzątać. One też mają syf taki. Wszystko siano mi przebierają i wyrzucają tutaj. Aż się klatki nie domykają. Tutaj muszę kurom jeszcze korytka wyczyścić. Także ja biorę się za robotę. U Benka już posprzątałem, u Blue wygarnąłem. Tutaj jest cała ten. Na razie siana, ta siana, słomy Blue nie będę rzucał, ponieważ zrobimy sobie taki myk, że damy go. I tak to muszę jeszcze posprzątać. Pełno sierści lata, bo się lenią. I weźmiemy iskrę i spróbujemy zakocić. Zobaczymy. Ja sobie będę sprzątał dalej, one się tutaj spróbują. Tutaj jeszcze jej wymiotę, także będzie czysto. Tylko teraz, żeby mi nie nabrudziły. No. Będzie coś? Będzie? Czy nie będzie? No tak. No, no, no. Ej, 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 ej. No dobra, niech będą. Ja posprzątam dalej. Tutaj u tych samiczek. O, trochę spadły z wagi. Lżejsze są niż ostatnio. Tutaj muszę jakieś miseczki ogarnąć, chyba kupić jakieś czy coś, bo z tymi miskami też ciężko. Tutaj sobie podjadę taczką zaraz. Tylko pierw z tego, tego paśnika wygarnę tą, to siano.
Dobra. Tu się zaraz wygarnie. No i co, było coś czy nie? Ech, widzę, że był tutaj się zajmuje deską. No dobra. To nic, ja sprzątam i może coś będzie z tego. Dzisiaj się biorę za sprzątanie kurnika, tak jak mówiłem, i gołębnika. O, tutaj gołąbek se wleciał. Nie wiem po co, ale okej. Są króliki. Sianka mają. Zobaczymy u tych samiczek. Bo im nie dawałem z rana. To im teraz dam. <clears throat> O, tu sobie białogłówka siedzi. Samiczka chyba to jest, albo samczyk, nie wiem. Na wiosnę będę parował. Będę chciał sparować tego czarnego, e, tą czarną białogłówkę z tym siwym, z tym siwym po prostu. Bo te wydaje mi się, że są <clears throat> z jednego gniazda. No i nie bardzo, żeby tak sparować. Także damy siana tym samiczkom i biorę się za sprzątanie. Za dużo jak zwykle. Się upcha jakoś. Dobra, zjedzą to przykryję. A u tych maluszków też nie mają jedzonka. <clears throat> Trzeba im dać małe szkraby. <clears throat> To już bierzemy i dajemy. Dobra, tyle to im starczy. No i oczywiście muszą wyjść, <clears throat> bo czemu nie? Jak kurom wysypiemy to, niech se zjedzą, a im tam sypniemy. Jedzcie. <clears throat> A gniazdo to weźmiemy kurom tutaj. Jak będzie chciała znieść, to se wejdzie i zniesie. <clears throat> O, już nawet chcę chyba znieść. Coś mi się tak wydaje. Dobra, niech znosi. A iskrze jeszcze damy, bo ona nie ma. No i wczoraj niestety nie udało mi się jej zakocić. <clears throat> Leżeli tylko razem i to tyle. Także niedobrze. Jeszcze chyba nie czas na nią. <clears throat> Dobra, wyjmiemy tutaj tą paczkę na gniazdo. <clears throat> Tutaj położymy. Grzędy powyciągam. No i co, czarnuszek? Ładny. Tutaj siedzą te. I im tu też posprzątam raczej. Jak już sprzątam w kurniku, to i tu posprzątam. O kurde. Się rozwaliło. No dobra, no nic. Wylatuj. No, dobra. No i dobra. Teraz tylko wziąć szufelkę i posprzątać. Także ja się biorę za sprzątanie i widzimy się później. Ten mały gołębnik posprzątany, tak samo jak już kurnik. Sedny nie będę sypał, bo nie mam jak się dostać do niej. <clears throat> Teraz tylko muszę gniazda przynieść. To znaczy, no, słomy na gniazda. I wezmę trzy gniazda będą. Bo mam wrażenie, że te młode kurki już mi zaczynają nieść, na przykład jak ta. Chociaż to to nie wiem, czy nosi. <clears throat> Na kochiny na pewno jeszcze nie noszą. O, tamta, tamta, taka, nie widać bo pod słońce. O, wydaje mi się, że ta to jest młoda, ona no, zaczyna już nosić, tak mi się wydaje. Albo jeszcze. Tego nie wiem. Gołębnik też będę musiał posprzątać, bo jest brudno.
Se siedzą. Tutaj tą wolierę też. Tutaj akurat mewki trzy siedzą. Jeden brodawczak i Budapeszt. Chociaż nie wiem, czy to w ogóle czysty Budapeszt, czy nie mieszany taki. No po Budapesztach, ale taki niezbyt czysty. Tak jak ten na przykład samiec. Se siedzą na dachu, wygrzewają się. No i tak. Tutaj muszę porządek na tym dachu też zrobić. Może dzisiaj wezmę się za sprzątanie tego. Jak już sprzątam, się zobaczy. I tak, jeden widz pisał, ile ja mam kur. Także tak, tu nie ma, nie ma. To są dwie. Trzy, cztery, pięć, sześć. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. dwanaście, trzynaście, czternaście. piętnaście, tam jest szesnaście. Chyba źle policzyłem. Dobra, nieważne, ja to przeliczę <clears throat> i dam znać, bo ciężko tak je przeliczyć, jak się ruszają. Na pewno kochinów tych małych mam sześć, dwa perliczki, samczyk i samiczka, pięć tych takich mieszanych, co mi się wykluły. O tych takich. Taki kochin i tęczanka. Tam jest kwoka. Matka ich. <clears throat> Tych tęczanek mam cztery, a reszta to nie wiem. Także policzę i wtedy powiem, bo nie jestem w stanie teraz. O, Milka się wygrzewa. Wygrzewa się Milcia. Tam reszta stoi. A Milcia się wygrzewa. Ładna. Niech się wygrzewa. Tutaj jest <clears throat> kolejny kogucik. Będę musiał jednego z tych trzech kogucików wybrać, a resztę po prostu sprzedać, jak się uda. A tutaj mi tak kury ryją, że to dramat jest. Nie bardzo mi się podoba, że one tak ryją tutaj.
No i dobra, niech będzie. I tak zaraz rozgrzebią pewnie. Zboża im zaraz przyniosę. No to widzę, że nie mają. Żeby pojadły. Gołąbki sobie gruchają fajnie. Benek coś tam skubie. Słomę chyba. A właśnie, ja misek nie wstawiłem. Jest blue, tylko trzeba ją wyczyścić, bo on jak zwykle narobi tam kup. O, już brudno ma. Nie, Blusiek? No, ty to lubisz być głaskany. Taka moja przytulanka. No a ty co, Benek? Co mnie tam wąchasz? <laughs> Ciebie też pogłaskam. No, ty też lubisz, tak, tak. <laughs> Tak, misiek. Tu coś masz w tym nosku, czy brudne? Chyba brudne. A ty też lubisz, tak. A nie lubiłeś kiedyś? Uciekałeś. O, tam gdzieś cielak ryczy. Dobra. <clears throat> Ja się biorę dalej za sprzątanie. Teraz najgorsza część gołębnika, tutaj ciężko jest sprzątać. Jeszcze ta mewka na jajkach siedzi. No jak go ziębi, to nic. Spróbujemy tak, żeby ona nie zeszła. Tutaj trzeba posprzątać. A zaraz zobaczymy, jak tutaj w tych celach. No tutaj na pewno też się coś wygarnie. No tutaj to już przymus posprzątać. A tu czysto. Dobra. I tam to gniazdo mewek. I tutaj siedzi Felek. Nie, nie Felek, Fenek. Pierwszy, pierwszy z moich mewek. Samczyk, a samiczka niestety padła. Też była taka siwa, ładna, a niestety padła. No no cóż, on się uchował. Szczęściarz, o, mokry cały, się kąpał w wodzie. A teraz on ma <clears throat> o tutaj tą brązową samiczkę i tam gdzieś jest młody ich, tylko chyba na górze. O, i ten? Nie.
Ten jest ich młody, ten tam na dole. Ten po środku. Pomiędzy mewką a tym białym Budapesztem. To jest ich, a ten to jest... Ten jest tych, tych, tych drugich, co teraz siedzi na jajkach. Także młodych mam w tym roku jeden. Tu druga mewka. Sześć młodych mam. Ale było więcej, tylko sprzedałem. <clears throat> Albo niektóre pofikały niestety. Zobaczymy, co z tych mewek będzie. Jak będzie jakiś ładny samczyk, to się zostawi, bo chcę sparować do tych dwóch samiczek. <clears throat> Żeby wychodziły mi takie jaśniutkie właśnie. To to kurom rzucimy, niech zjedzą. Tak niechętnie chcą. Ale to jest czyste, także zjedzą. Tu sporo zboża tego tak marnują te gołębie. No dobra, to ja biorę się za sprzątanie, bo czas goni. Ja już tutaj u gołębi posprzątałem. Przyniosłem im karmę. Zaraz im damy. Kury policzyłem, więc widzu już ci mówię, ile mam. Nie pamiętam, jak tam miałeś. Także tak, kur mam dwadzieścia dwie. W sensie wszystkich razem z tymi kochinami, tymi małymi kogucami, tymi malutkimi, o. I osiem tych broilerów. Te broilery są taty, że one nie są moje, ale ja się nimi zajmuję. Także trzydzieści sztuk mam. Zaraz im tu damy ziarna, żeby sobie pojadły. I dobra, bierzemy, im sypniemy. Niech jedzą, bo głodne. <clears throat> Jeszcze tutaj. Jeszcze troszeczkę. I niech jedzą. I tutaj do gołębi muszę sypnąć, żeby mi nie miały samych tych, tych. Tylko było bardziej więcej pszenżyta. Wymieszam.
Dobra, teraz wstawimy im tam na ziarno. One tutaj już czekają głodne. Pewnie. Tak się im sypniemy. Daj mi szklaneczkę. O. <clears throat> I tyle im powinno starczyć. <clears throat> Jak na razie. I zaraz się tu zlecą. O, już jedzą. Dobra. Tutaj to na wodę im wstawię. I wlejemy im wodę, jak jest. Jest woda, także dobrze. Nie muszę lecieć przynosić. Sobie jedzą mewki. O, tą jajkę od razu pokażę. Zeszła ta samiczka chyba, to jest albo samczyk, nie wiem. Ciężko odróżnić, jak są takiej samej barwy. Tutaj na przykład mogę odróżnić te brodawczaki, bo ten, bo ten brodawczak samiec to on ma większe te ropy. Ta akurat ta mewka to jest samiczka. I tutaj ten fenek. I tutaj te, te dwa Budapeszty to ten samiec, a ta samiczka bez obrączki. Także zamykam. <clears throat> Jeszcze muszę przynieść <clears throat> słomy na gniazda, bo nie przyniosłem. To już ładnie obeschło, także jest fajnie. <clears throat> No to idę przynieść słomę, ale to już poza odcinkiem przyniosę. A ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za łapeczki w górę, subskrypcje i komentarze. I pozdrawiam każdego widza. Cześć.